Cześć widzowie, jak co roku otwieram nielegalną produkcję soków marchwiowych. To, czego potrzebujemy, to oczywiście marchew. Ja zdobywam marchew w 10-kilogramowych workach. No i co teraz trzeba zrobić z tą marchwią? Musimy ją najpierw umyć, potem odciąć końcówki. No i jeżeli mamy już odcięte końcówki z marchwi, no to potrzebujemy do tego sokowirówki, moi drodzy. Sokowirówka może być szybko albo nisko obrotowa. Ja preferuję sokowirówkę szybkoobrotową, ponieważ nie będzie w moim soku miąższu. Natomiast w sokowirówce wolnoobrotowej będzie znajdował się miąższ. No i teoretycznie więcej wartości odżywczych. Ale ja preferuję sam czysty sok. Decyzja, jaką kupicie, no to już należy do Was. No i jak już sobie zmiksujemy wszystkie nasze marchewki, no to trzeba te marchewki rozlać do butelek. No i jeżeli chodzi o mnie, to mnie wystarczy jedna, maksymalnie dwie dziennie takie butelki. Oczywiście marchewka ma bardzo dużo wartości odżywczych. No i wystarczy tylko zobaczyć, ile tego ma. Także myślę, że przekonam Was, żebyście sami kupili sobie sokowirówkę. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego. Elo!